Witam graczy gry Forge of Empires, jak i przypadkowych gości, którzy mogli się tu pojawić na tym filmiku. W ostatnich latach wiele zmian w grze sprawiło, że z roku na rok coraz mniej graczy było zainteresowanych walkami w sąsiedztwie i rywalizacją w wieżach. To, co dogorywało i prawie nie istniało, zostało dobite przez wprowadzenie wieży Galaty niedawno przed nagraniem tego filmiku. Dlatego też wychodzę z inicjatywą, propozycją, która moim zdaniem ożywi walki sąsiedzkie i sprawi, że gra nabierze troszkę koloru i może da troszkę smaku, jaki był kiedyś w przeszłości. Kiedyś walczyło się w wieży o medale. Teraz prawie nikt, nikt nawet nie zagląda na cotygodniowe rankingi. Kiedyś dla medali po prostu zerkniemy sobie tutaj, historia wydarzeń, tutaj mamy tę wieżę, prawda? Ja jestem akurat w epoce kolonii, ale można jednostkami z innych epok też, też normalnie podbijać wieżę. Mało tego, jeżeli zdobędzie się epoki z wyższych epok, wojsko z wyższych epok też można normalnie podbijać, pod warunkiem, że odkryje się to na mapie. W każdym razie jestem w tej epoce. No i tutaj taka, taka sytuacja, prawda? I do wygrania medale, to jest za epokę kolonii. Teraz każdy by się zaśmiał, to są żadne nagrody, prawda? No i kiedyś mimo wszystko dla tych medali, właśnie takich ilości, walczyło się w wieżach i to kilku epok na raz wielu graczy walczyło. I ci nawet, ci nawet właśnie bardziej zawzięci, walcząc przeciwko armii z łotrami, celowo, celowo ich przemieniali, żeby zdobywać coraz więcej expa do wieży. Obecnie to wszystko prawie upadło i te walki, co tutaj są, to zdecydowana większość to są G P C czy gildyjne wojny, ale tam też już troszkę to upadło ze względu na mniejszą opłacalność. No i wiadomo, wyprawy gildyjne. Natomiast jeśli chodzi o sąsiedztwo, to jest po prostu tragedia. Muszę przyznać, że chyba prawie nikt by mnie nie atakował, gdyby nie fakt, że ja atakuję wszystkich i po prostu niektórzy mm, odpowiadają mi tym samym. No. I tak to, tak to wygląda. Natomiast ja wychodzę z inicjatywą, propozycją zmiany wieży. Proponuję ewentualnie zrobienie jakiegoś innego rankingu, ale ta wieża w, w obecnym stanie jest moim zdaniem bezużyteczna, dlatego uważam, że można by zmienić tą wieżę w taki sposób, że rywalizowałby w wieży danej epoki człowiek, gracz, który jest w danej epoce, niezależnie od tego, jakie ma jednostki, prawda? I, i po prostu poprawiłbym nagrody.
Możliwy do zdobycia nagrody i wtedy na pewno skutecznie to by zachęciło graczy do rywalizacji. Sporządziłem taką listę nagród, yy, którą yy, wymyśliłem. Ona niekoniecznie musi być, yy, musi być finalna, taka jaka powinna być. To jest tylko taka wstępnie wymyślona przeze mnie lista. I nagrody w, w kontekście zajmowanego miejsca byłyby moim zdaniem fajnie, jak byłyby przyznawane nie na koniec wypraw, tylko po prostu, znaczy oczywiście, że pod koniec wypraw, ale przyznawane byłyby do dobowego zbioru ratusza. Czyli po prostu klika się i to dołącza te nagrody do zbiorów. Tak to można by moim zdaniem zrobić i dotyczyłoby to tylko i wyłącznie właśnie epoki, w której jest dany gracz. Dobra, to zobaczymy, jak to wygląda, jak to sporządziłem tak wstępnie. Jestem ciekaw, czy wa-, mój pomysł Wam się jakoś spodoba. No i, no i to w jakiś sposób jeszcze ożywiłoby tą grę, bo teraz tą wieżę Galaty pobudują, to jeszcze tym bardziej ludziom już nie będzie się chciało atakować i próbować plądrować. I po prostu walki sąsiedzkie, czyli takie bezpośrednia rywalizacja P V P, w tym kontekście po prostu pra-, praktycznie prawie upadnie. I tak już jest prawie upadła. W każdym razie skoczymy tutaj. Stworzyłem taki, no, takie, taką skromną właśnie tabelkę, w której prezentuję ranking wieży właśnie. To może być co tydzień, może być co dwa tygodnie, tak jak sąsiedztwo zazwyczaj co dwa tygodnie jest zmieniane. I w tym czasie, i w tym czasie gracze rywalizują między sobą. I do rankingu nowej wieży, takiej zmodyfikowanej, uważam, że powinno brać się tylko i wyłącznie walki między sąsiadami. Czyli żadne G P C, żadne wojny gildijne, żadne inne pierdołki, tylko i wyłącznie walki między sąsiadami. I mogłoby to być całkiem ciekawe. I rankingi właśnie na podstawie tego byłyby ustalane i kto jakie miejsce zajął, by dostawał nagrody. Czy to za tydzień, czy dwa tygodnie, w zależności od tego, jakby się ustaliło. Jeżeli jakieś nagrody są za słabe lub za bardzo przekokszone, to zawsze można tą tabelkę zmienić, zawsze można jakieś wartości inne dać. Ja po prostu tutaj daję takie przykładowe. Jeszcze tylko może wyjaśnię, że tutaj, gdzie do wygrania są diamenty i punkty rozwoju, razy x, to tutaj można interpretować w taki sposób, że im mamy wyższą epokę, tym więcej możemy zgarnąć. Pas asteroid jest osiemnastą epoką, nie liczyłem tutaj epoki kamiennej z oczywistych powodów. Dlatego w pasie asteroid na przykład ktoś, kto by wygrał, zdobyłby dwadzieścia razy osiemnaście diamentów, czyli to byłoby sto osiemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt diamentów na przykład po tygodniu rywalizacji lub dwóch tygodniach w zależności. To jest taka moja propozycja. Co do diamentów to byłoby dwa razy więcej w takiej sytuacji, czyli siedemset dwadzieścia. Oczywiście osoby niż, niżej w rankingu by dostawały mniej. I to wszystko da się zmodyfikować tak, jak kto by chciał, to mógłby być temat do dyskusji, jeżeli mój pomysł by się spodobał. Tutaj także są, wiadomo, punkty rozwoju, towary z epoki gracza, medale. Te towary nie przekoksiłyby sytuacji, nawet jeżeli tam początkujący gracze w epoce żelaza by do, czy tam brązu by dostali tyle towarów, to żaden problem, właściwie nie musieliby się borykać z problemem na surkę takiego Zeusa czy czegoś i nie, nie mieliby też większych problemów właśnie w zgromadzeniu surki do kupna pereł z wyższych epok, no bo nie zawsze ma się na handel. Także to też byłaby fajna opcja. Co do medali, tutaj są podane wartości procentowe, po prostu każda epoka miałaby przypisana inną ilość medali. Wiadomo, że w epoce asteroid nie, nie byłoby tyle samo medali, co w żelazie. Tak samo z potencjałem dla gildii, po prostu osoby z wyższych epok więcej by zgarniały. Losowe jednostki z epoki gracza to myślę, że oczywista sprawa. Monety i zaopatrzenie to też jest właśnie adekwatne do medali i potencjału dla gildii, czyli adekwatne od epoki, zależne od epoki gracza. No i tyle. Może coś tam jeszcze pominąłem, o czym pomyślałem, może nie. W każdym razie pomysł rzuciłem i pomysł zapodałem i jestem ciekaw, jakie macie opinie na ten temat, ewentualnie co można by tutaj zmodyfikować, może jakieś dodatkowe pomysły. Chodzi o to, że te walki sąsiedzkie w końcu by się jakoś ożywiły i zrobiłoby się ciekawiej, bo na chwilę obecną to jest po prostu żal i tyle. Ja rozumiem, że niektórzy są pacyfistami i pewnie mogliby w związku z tym <laughs> jakoś mógłby się ten pomysł nie spodobać, ale wydaje mi się, że w większości rozsądnym graczom to powinno się podobać. Oczywiście mogłem tutaj przesadzić, mogłem na przykład za duże, za duże nagrody dać czy coś, ale to wszystko da się zmodyfikować, da się zmniejszyć lub ewentualnie wydłużyć w czasie na dwa tygodnie czy cokolwiek innego. W każdym razie taki, taki mój pomysł i jestem ciekaw, co wy na to. Pozdrawiam serdecznie, Selfir.